Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na kanale sieci sklepów zoologicznych ZOO-MAR. Dzisiaj chciałbym Wam pokrótce opowiedzieć, jak dobrać szelki dla psa, tak żeby były dla niego wygodne yy, i żeby dobrze mu po prostu leżały. Yy, Niejednokrotnie nie macie możliwości przyjścia do sklepu ze swoim psem z różnych powodów. Oczywiście zachęcam do tego, jeżeli tylko możecie, weźcie psa, przyprowadźcie do nas, yy, wtedy najłatwiej dobierzemy mu szelki, a dodatkowo on załapie się jeszcze na jakiś smakołyk. Jeżeli jednak nie możecie przyjść z psem, to polecam psa zmierzyć, ale zmierzyć odpowiednio, we właściwy sposób, ponieważ na rynku występują różne rodzaje szelek, o których chciałbym właśnie teraz Wam yy, opowiedzieć. Takie najpopularniejsze szelki to szelki, to jest Azor, nasz zoomarowy, on nam będzie pomagał, to szelki typu guard, yy, składające się z dwóch obręczy. Tutaj obręcz, która jest umiejscowiona mniej więcej tam, gdzie obroża, troszeczkę niżej, i obręcz druga za tylnymi łapami. Takie szelki zdejmujemy, odpinając tą drugą obręcz. Mamy pieska uwolnionego, wyciągamy tylko łapkę i przez głowę tą pierwszą obręcz zdejmujemy. Jeżeli macie mieć w domu tylko jeden rodzaj szelek, to właśnie polecam szelki typu guard, jako wygodne i bezpieczne dla pieska, składające się z dwóch obręczy. Inny rodzaj szelek to takie szelki, które zapinamy na plecach u góry. Jeżeli je rozepniemy, wyglądają mniej więcej tak. Piesek wkłada w te dziury łapy i u góry te szeleczki zapinamy. Zresztą zaraz je założę Azorowi tutaj. Zobaczymy, jak się będzie prezentował. Cyk. Pięknie. Widzimy szelki zapinane od góry, troszkę inaczej się układają. W przypadku szelek typu guard i tych szelek najlepiej jest zmierzyć nam pieska w taki sposób, żeby zdjąć obwód tutaj na klatce piersiowej za łapami oraz obwód tu szyi, ale troszeczkę niżej niż obroża, ponieważ to nam się też opiera tu u nasady przednich łap, czyli troszeczkę niżej niż obroża, także mierzymy mu obwód szyi. Inny typ szelek to szelki Easy Walk. Na naszym kanale jest taki film, który pokazuje, jak używać szelek Easy Walk, do czego one służą. No podpowiem, że do y, ułatwienia chodzenia z psem na luźnej smyczy. One są zapinane z przodu na klatce piersiowej. I takie szeleczki zakładamy psu tutaj na głowę, zapinamy za tylnymi łapami.
I smycz przypinamy z przodu, pod głową. Wtedy pies, jeżeli mocno ciągnie do przodu, to jest automatycznie y, zawracany. Y, mierząc psa do szelek typu easy-walk również pobieramy ten obwód za łapami, ale y, tu te, ten, ten drugi pomiar powinien dotyczyć tej odległości na klatce piersiowej, czyli ja to zdejmę, żeby pokazać, jak to wygląda. Tu odpinamy, cyk, zdejmujemy przez głowę, czyli podejdę troszeczkę bliżej, badamy nam od nasady łap, tu się nam ten drugi pasek układa, tak? Czyli tak nam to będzie, ten, ten pomiar będzie nam potrzebny, oprócz oczywiście tego obwodu. Yy, najlepiej jest mierzyć psa metrem krawieckim. Jeżeli nie macie w domu metra krawieckiego, weźcie kawałek starego sznurka, po prostu zmierzcie ten obwód, utnijcie ten sznurek na takiej długości, jaki jest obwód tu klatki piersiowej czy obwód szyi i przynieście nam takie kawałki sznurka, to już będzie dla nas duża pomoc. Zapraszam Was serdecznie do naszych sklepów, najlepiej z psami. Jeżeli z psami nie możecie, zdejmijcie te wymiary, a będzie o wiele łatwiej nam szelki dobrać. Na pewno nam się to uda i myślę, że i my, i nasz pies będziemy zadowoleni. To tyle w dzisiejszym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć, trzymajcie się.